No nieźle. Podkręcone jest 2 kilo do góry. 70. To by znaczyło, że od początku postu schudłem 7 kilo. A dzisiaj jest dopiero szósty dzień. Widzicie, dziewczyny? Warto.
Dzień dobry, Biuro Obsługi Klienta LifeWave, Kamila przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Witam pani Kamilo. Chodzi o to, że nowy człowiek, który zapisał się ze 2 dni temu, został umieszczony na mojej prawej nodze, a powinien wylądować na lewej. Okej, a w jakim czasie to by było wykonane? Dobra. Szybka wstawka do vloga. Dzisiaj szósty dzień postu. Ja czuję się bardzo dobrze. Wczoraj czułem się naprawdę osłabiony, a dzisiaj czuję się, nie wiem, 3 razy więcej siły. Ja mam wrażenie, że ja się troszeczkę musiałem podziębić. Jedzenie jest jak palenie w piecu. Jak jesz, to jest ci ciepło. Jak nie jesz, to jest ci zimno. No i prawdopodobnie do pewnego stopnia jest to prawda, aż do momentu, kiedy ciało się nie przestroi. To tak samo jak, prawda, na początku kąpieli kontrastowych jest ci naprawdę chłodno, bardzo nieprzyjemne to jest, a z czasem, kiedy ciało się dostroi, możesz na siebie wylewać już totalnie zimną wodę, a później kolejnym krokiem, tak jak przypuszczam, będzie po prostu kąpiel w przeręblu. <laughs> I tak szacuję, że do tego to po prostu zmierza. Dzisiaj czuję się o wiele, wiele lepiej. Pomógł mi również masaż, który sprezentowała mi moja ukochana kobieta. Masaż pleców. I <laughs> idę wydrukować taki formularz do LifeWave. Trzeba człowieka w strukturze przenieść po prostu w inne miejsce. Natomiast przed wyjściem otwieram balkon.
Ponieważ chcę, żeby troszkę temperatura opadła i żeby choinka nie doznała szoku, zanim ją wyłożę na balkon. Właściwie o tym jest rozmowa, no. <laughs> Właśnie o tym jest rozmowa. O stopniowym wdrażaniu się czy przyzwyczajaniu do czy to różnych stanów nowych, typu odżywianie się światłem, czy to do nowych temperatur niskich. Stopniowo, stopniowo. Jest temperatura tak, jest temperatura 1 stopień, że choinka jest w doniczce, to po prostu będę chciał ją później zasadzić gdzieś, ale trzeba ją stopniowo przyzwyczaić do nowej temperatury. No i tyle, a ja lecę do ksero. Powiem wam, że takiego miszmaszu umysłowego to bym się w życiu nie spodziewał. Precz z wolnością, niech żyje Kukiz? Przecież to jest jedyna pozabiznesowa obywatelska partia. I Duda? Tutaj, wiesz, no, obowiązek HPV i sprowadzenie USA do Polski, no to tu można poniekąd się zgodzić. Ale Kukiz, precz z wolnością? <laughs> Ludzie mają nasrane w głowach. Kosmofik właśnie to pokazuje. To drzewko jest. Są takie drzewa, które są Bogiem. Oczywiście nie ma drzew, które by Bogiem nie były, ale niektóre są jak po prostu podłączone do Boga, jak takie, że Bóg postanowił w tym drzewie podkreślić swoją obecność.
Kiedyś spotkałem wiele, wiele lat temu Boga. Jeden z razy. W formie drzewa jarzębiny na cmentarzu. Nawet napisałem wtedy, zacząłem pisać tekst związany z tym. Może kiedyś to wypłynie. Musiałbym go znaleźć, bo nie pamiętam za bardzo. Tunel przekroczenia. Tunel intuicji. Że jest powyżej zera, a ludzie nadal chodzą po lodzie. Teraz jest powyżej zera. Teraz zobaczymy. Wychodzi na to, że to nadal jest bezpieczna sprawa. Zobaczcie. Patrz. Nic nie trzeszczy, bo lód jest zmrożony, wiesz, głęboko po prostu. No, natomiast przez ten tunel to już chyba nie będę przechodził. Chociaż są tam jakieś ślady. Może kosmofik przebiegnie. Jaki pan, taki pies. <laughs> I teraz się drapie po głowie. To jest zastanawianie się. Ten śnieżek to chyba gęstnieje cały czas. Jak tak patrzę. Menele się szlajają. Idę gdzieś na górkę, coś może nawinę. A, właśnie, czekaj, miałem wam pokazać. Czekaj, czekaj. Byłem w sklepie, bo wydrukowałem formularz, wysłałem do LifeWave. A przy okazji byłem w sklepie ekologicznym i zakupiłem, proszę ja was, Sól himalajską. Sól czarna Kala Namak, drobna, sól z Pakistanu. Sól spożywcza kamienna, niejodowana. Otóż ja używam od 5 lat używam soli himalajskiej. Bardzo wam to polecam. Sól himalajska jest najzdrowszą solą, jaka istnieje. Nawet morska jest, już się okazuje, szemrana, bo dochodzi do po prostu zanieczyszczeń tych mórz. Nie wiem, skąd to jest wydobywane, ale jakoś lepiej chuchać na zimne, tak mi się wydaje. Ale niekoniecznie, może niektóre są wydobywane z czystych rejonów. Natomiast wiemy, że istnieje coś takiego jak zanieczyszczenie mórz. Jest ryzyko jakieś tam. Natomiast sól himalajska jest wydobywana z Himalajów w formie takiej, jak była przed 400 milionami lat. Z tego co pamiętam. Sól himalajska posiada 74 różne pierwiastki i minerały potrzebne nam do dobrego funkcjonowania organizmu. Jak to się ma do prany odżywiania światłem, tego nie wiem. Prawdopodobnie organizm po prostu potrzebuje czasu, żeby się dostroić do odżywiania światłem. No bo jeżeli są ludzie, którzy nie jedzą całymi miesiącami, a całymi latami i są zdrowi, jest taki materiał z joginem takim, który nie je od lat. Jest człowiek, który mnie zainspirował bardzo mocno kiedyś, czyli Jericho Sunfire, który teraz się nazywa Genesis Sunfire. To jest człowiek, który był kiedyś rugbystą, reprezentował Anglię w rugby i nigdy by mu do głowy nie przyszło, żeby zmienić dietę. Tu miał tego typu doświadczenie, że któregoś razu mocno się najadł i uznał, że to ma na niego bardzo zły wpływ, że niby trenuje, ale jednocześnie czuje się depresyjny, jakoś nie może się skoncentrować i powiązał to po prostu z dietą. Przykryję kamerę rękawiczką. Obudził się, a uznał, że zakupi sobie same owoce. I od tamtego momentu, jak zjadł te owoce, poczuł się po prostu super. Bo już zaczął kojarzyć, że jego stan depresji i złej koncentracji jest powiązany z dietą. Jak zjadł owoce, również pod tym kątem obserwował, poczuł, że jest super. Więc przeszedł na frutarianizm. Jak sam mówi, myślał, że sam stworzył ten termin, frutarianizm, bo zaczął odżywiać się samymi, mam w ogóle wysuszone usta, nie wiem dlaczego. Piję dużo wody.
Z jonizatora. I frutarianizm. Jadł fruty, czyli owoce. No i później przeszedł na liquidarianizm, czyli pił same soki, a potem przeszedł w ogóle na samą wodę, chyba z tego co pamiętam, a na samym końcu przestał w ogóle jeść. I przez lata nie jadł nic. I jest sportowcem i trenerem fitness i wygląda po prostu, wiesz, zajebiście. I przy tym trenuje. Czyli jego ciało prawdopodobnie właśnie się z czasem dostroiło. Jego proces trwał między 10 a 15 lat, z tego co pamiętam. Więc pamiętajcie, że na pewne procesy potrzebujemy po prostu czasu. Czasu. Ale jak wychodzi na to, jest to możliwe, żeby w ogóle nie jeść. Natomiast jeżeli jesz, to przede wszystkim wyrzuć sól, którą masz, jeżeli masz zwykłą, i zastąp ją to solą himalajską. Może być różowa, ta jest specyficzna. Pierwszy raz taką sobie kupiłem. Ona podobno ma zapach jajek. I można by zadać pytanie, czyich? <laughs> Ale... No i prawdopodobnie chodzi o kurze. Nie na parapecie, nie na regale, tylko kurze jajka. Zaraz zresztą odpakuję to, zobaczymy, jak to smakuje. Ups, naśmieciłem. Nieładnie, nieładnie się zachowałem. Kurde, dobra, muszę kamerę wyłączyć. Sól odpakowana, zobaczmy, jak to pachnie. O, ho, ho. No to są naprawdę zgniłe jajca. Kiedyś już dostałem nawet od przyjaciółki taki kawałek tej soli. Pozdrawiam cię, Lila. <laughs> Oni też prowadzą jakiś taki fajny vlog wegański. To jest, proszę ja was, wege z miłością? Są jeszcze tutaj napis, żebyście mogli sobie to zobaczyć. U niej właśnie w pierwszy raz kosztowałem takiej soli. I tak się zastanawiam, czemu ona jajkami pachnie. Być może ma te jakieś minerały, prawdopodobnie takie, które występują w jajkach, więc zajebisty temat dla wegan, ponieważ można tym przyprawiać potrawy tak, żeby miały taki jajeczny właśnie posmak. Ciekawe rozwiązanie. Zobaczmy jeszcze, jak to smakuje.
Ty normalnie jajkami. Ale numer. No to jest odkrycie, muszę wam powiedzieć. Dzisiejszego dnia, szóstego dnia postu czuję się bardzo dobrze. Zresztą prawdopodobnie to widzicie, ja mam wrażenie, że ja mam gały jakieś wygrzane. Czuję się bardzo dobrze. Też no, muszę powiedzieć, że okleiłem się dzisiaj plajstrem bioelektrodą LifeWave Aeon. To jest elektroda rozluźniająca mięśnie, ponieważ mówiłem wam, że jest ten dyskomfort na splocie słonecznym. On po pierwszym okresie jakoś minął. Natomiast wczoraj powrócił, dzisiaj też się tak utrzymywał. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, ale zdecydowałem się nakleić po prostu rozluźniającą elektrodę i jest o wiele, wiele lepiej ze mną. Ona rozluźnia mięśnie, redukuje poziom kortyzolu, czyli działa antystresowo. Lepiej radzisz sobie z emocjami, lepiej jesteś rozluźniony i też lepiej wychodzisz z szablonów, które są gdzieś wszczepione w nasze mięśnie, tak jak kiedyś rozmawialiśmy. Nasze szablony myślowe łączą się zazwyczaj, są powiązane ze spięciami naszego ciała w danych częściach organizmu. Więc kiedy jesteśmy w stanie rozluźnić daną część, jesteśmy w stanie również wydostać się z danego szablonu, który się wszczepił na mocy tych myśli, które skurczają daną część ciała. A kiedy skurczają daną część ciała, wtedy energia nie przepływa swobodnie. Mogą się tworzyć blokady i tworzą się choroby, kiedy energia nie przepływa swobodnie. A LifeWave, przyjaciele, tym co się zajmuje od 5 lat, usprawnia przepływ energii przez dane miejsca, przez dane meridiany. To jest tak zwana bezigłowa akupunktura. A ten specyficzny produkt, Aeon, jest na rozluźnienie w ogóle mięśni całego ciała. I czuję, że ten splocik mi się po prostu rozluźnił. I to jest kolejny kilkusetny czy kilkutysięczny przykład i potwierdzenie tego, że LifeWave jest czymś rewelacyjnym. Leczenie światłem, bo to jest światłoterapia. A żeby wam tutaj nie przynudzać, to zapraszam was po prostu na moją stronę testowanielifewave.pl. Tam możecie zobaczyć sobie na temat produktów, które są dostępne. A no to tyle na ten moment. Myślę, że też wam wkrótce więcej o tym powiem. Ja w swojej pracy pięcioletniej tak szacuję, że okleiłem ponad 1500 ludzi.
I dlaczego ja się tym w ogóle zajmuję? Ponieważ wyprowadza to ludzi, jest to nowa era medycyny. Wyprowadza ludzi z chemicznego, z farmakologicznego średniowiecza i wprowadza ich w nową erę leczenia światłem. Rozumiecie? Doszedłem do wniosku, że dlaczego mam o tym nie mówić? Przecież to jest super rzecz. Witam Państwa w mojej kuchni pełnej wrażeń. Dzisiejszego dnia chciałem Wam pokazać, w jaki sposób przyrządzić aromatyczną, himalajską jajecznicę w płynie. Żeby to przyrządzić, będziemy potrzebowali sól himalajską czarną, wodę zjonizowaną i naczynko z łyżką, łyżka srebrna Aquatro Silver. Ha, jak to się pięknie wszystko składa. Ach. Nalewamy wody do szklaneczki. Następnie już tutaj z przyszykowanej filiżaneczki też widać, że jest to Orient. Sól pochodzi z Pakistanu, skąd pochodzi większość pracowników za najniższą stawkę krajową w Zjednoczonym Królestwie Brytyjskim. Ha! Proszę Państwa, wracając do przepisu, bierzemy łyżeczkę soli himalajskiej czarnej, która ma taki posmak takiego zgniłego jajca. To trzeba poczuć, naprawdę. Dodajemy to do wody zjonizowanej. Mieszamy, mieszamy. Rzekłbym, jeszcze raz mieszamy. Mieszu, mieszu, prawda? I oto na Państwa oczach, żeby nie powiedzieć na gałkach ocznych, ha! Sporządzona została bardzo odżywcza himalajska jajecznica w płynie. Proszę Państwa, zawierająca 74 pierwiastki i składniki mineralne, które są podobno potrzebne do naszego rozwoju, dopóki nasz organizm nie przestroi się na pranę, szanowni Państwo. Tak, tak. O!
Myślę, że himalajska jajecznica w płynie wegańska jest idealnym rozwiązaniem dla wszystkich wegan oraz tych, którzy próbują, podejmują się postów, czyli postów oczyszczających. I właśnie ja wam to chciałem polecić jako pan Wincenty Makłowicz, docent. Ha, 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 ha. Dwie himalajskie jajecznice w płynie i czuję się, jakbym się najadł. Nie wiem, jak to określić, ale czuję się, jakbym się najadł. Nie to, że mam mało, <laughs> że mam pełny żołądek, no bo przecież to był płyn jedynie z minerałami, ale czuję się, jakbym się najadł. Powiem więcej. Od paru dni mam przecież puste jelita. Jeszcze wczoraj robiłem dwa płukania jelit. Więc a tutaj po tych dwóch, prawda, himalajskich jajecznicach chciałem puścić bąka, no i puściłem kleksa. <laughs> Musiałem majtki zmienić. Także wiecie, no, życie Himalajczyka nie jest, kurde, łatwe, na to wychodzi. Nie jest. Trzeba mieć dużo majtek po prostu.